No właśnie, to jest bardzo potężna broń. Ona cię zmiela gościu w pół sekundy. Nie wiem, co on robi nawet. Pa, się nagrywa, pa.
A? No dobra. Tu, tu, tu. A.
They are on your building.
Zajebałem go chyba.
Nie mogę, jakiś kombat mod jebany.
Ej, zabił mnie! Na dole jest.
I said you.
Let me out, let me out.
Open this, open this.
Granatnikiem strzela. Kurwa,
Kurde, nie udało się. A jeden leży, broń.
<laughs>
Czekaj.
You are funny, you know that?
Wyjebmy im, wyjebmy tą ścianę. Weź to.
Buy one generator.
Weź to wyjeb.
Let me give you a second.
Wow!
O. Pa, jeszcze to, jeszcze to.
Naprawiają. Rozjebało się. A nie.
Ale to coś innego.
Tu się rozjebał.
Oni naprawiają to, naprawiają.
Na dół spadłem.
Trzeba, cztery. Dobra, pa. Ja.
Nie, bo tu expa mają za darmowego.
Cztery naraz wybombimy.
What?
Dawaj.
Ej, czekaj! Czekaj, proszę! Proszę! Czekaj, kurwa.
Tepnij się, tepnij się, szybko.
Dobra, wal to, wal to!
We killed some of them, we killed some of them.
Someone.
I'm fine, sorry.
Ukrycie się. Idę na homo odłożyć itemy i wrócę.
Go here, Fernando.
Co za granat? <laughs> Ej, tutaj mogą wam wchodzić.
Open, open.
It's downstairs,
It's
Ja nie mam.
It's me, it's me, it's me, it's me, it's me, guys, guys.
It's us, it's us, it's us. Don't worry.
Why you throw this nade? Don't throw this nade!
To jeszcze proszę.
Leży jeden, dwóch leży. Ammo mi się skończyło, ja pierdolę. Plecy! Plecy! Kurwa, ja mam snajperkę. U. Keres, wracaj szybko.
Amunicja!
Biedny Portugal. Wyłączycie to radio jebane, bo mnie popierdoli zaraz.
No właśnie.
Ej, wbiegli tu!
No tu masz uzupełniające ammo.
Jeba!
I'm sorry for your base, Fernando. I'm gonna try to rebuild it once it's new year.
Sorry for your
Dobra, dobra. Dostał trochę. Kurwa, w tym ekwipunku. Nie no, to mi wystarczy raczej. Gdzie?